Adam Zdrójkowski wsciekly w Rece bym wam poucinal. Adam Zdrójkowski jest jednym z bardziej znanych aktorów młodego pokolenia. Największa popularność przyniosła mu rolę serialu Rodzinka kropka P L. Na planie produkcji poznał swoja ówczesna milosc Wiktorię Gasiewska. Ostatnio wraz ze swoim ojcem Dariuszem wziął udział w programie Azja Express. Swoim zachowaniem Adam wzbudza sporo emocji wśród widzów, którzy uważają, że dwudziestodwulatek nie ma szacunku do swojego taty. Przypominamy, Azja Express. Widzowie krytykuje zachowanie Adama Zdrójkowskiego, bez szacunku do ojca. Zdrójkowski jak na razie dobrze radzi sobie w programie. W poprzednim odcinku zdobył wraz z ojcem immunitet zwalniający z udziału w kolejnej konkurencji. Dzięki czemu od razu przeszli do następnego etapu. Młody aktor wszystkim oczywiście pochwalił się na Instagramie, na którym zebrał ponad milion obserwujących dwudziestodwulatek na mediach społecznościowych, na których teraz głównie pokazuje urywki z programu Azja Express, chwali się także drogimi wakacjami i życiem codziennym. Adam Zdrójkowski spędza obecnie Wielkanoc w gronie rodzinnym, o czym poinformował na Instagramie. W niedzielę po świątecznym obżarstwie postanowił wybrać się na spacer. To co zobaczył, wprawiło go w złość. Znalazł na trawniku porozrzucane przez kogoś butelki po piwie. Adam od razu złapał za telefon i nagrał wszystko na Insta Stories. Takie świąteczne obrazki. Po prostu naprawdę, rece bym wam poucinal, ludzie powiedział na nagraniu aktor. Miejmy nadzieję, że dwudziestodwulatek wypowiedział te słowa tylko w emocjach, bo rece na pewno przydadza się takim balaganiarzom, żeby móc posprzątać syf, który zostawili.